Wojna w Ukrainie spowodowała kryzys, jakiego nikt z nas się nie spodziewał. Kryzys humanitarny, kryzys społeczny. Staramy się pomóc. Wiemy, że wielu pracodawców w tej chwili stara się przenieść swoich pracowników z Ukrainy do Polski razem z rodzinami, żeby byli bezpieczni. Przypominamy, że w tej chwili ze względu na powszechną mobilizację nie jest możliwe przeniesienie pracowników mężczyzn do Polski ze względu na to, że oni nie mogą wyjechać z Ukrainy. Dotyczy to wszystkich mężczyzn w wieku od osiemnastego do sześćdziesiątego roku życia. Przygotowaliśmy dla Państwa zestaw informacji najważniejszych dla pracodawców i dla obywateli Ukrainy dotyczących statusu osób przyjeżdżających do Polski, możliwości ich zatrudnienia i możliwości pozostania w Polsce. Obserwujcie nasze media społecznościowe, tam znajdziecie wszystko, co najważniejsze.